Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że będzie cokolwiek słychać, dlatego że jestem w kawiarni i muzyka głośno gra. Mam nadzieję, że nie będzie ona wpływać na film ogólnie. Ale przyszłam sobie z rana dzisiaj do galerii handlowej, bo tak wyszło po prostu. I jeszcze sklepy są nieotwarte, a chcę kilka rzeczy załatwić. Zjadłam właśnie śniadanie i coś mi na zębach mogło zostać. Chcę kilka rzeczy załatwić, a sklepy są jeszcze nieotwarte, więc czekam sobie w kawiarni, czekam też na kawkę. Zamówiłam sobie pumpkin spice latte, więc sobie poczekam trochę, posiedzę tutaj i poczytam. Mam ze sobą książkę, stwierdziłam, że tym razem wezmę sobie książkę aniżeli laptopa, bo w sumie nie będę tutaj długo, więc nie chciałam ze sobą nosić laptopa, który jest no, ciężki, więc po sklepach z laptopem nie byłoby za wygodnie. Później lecimy do Zary, a chcę jeszcze wstąpić do Empika i coś jeszcze miałam kupić. No, w każdym razie jeszcze się przejdziemy po galerii później. Wróciłam już do domu, nagrałam jeszcze jeden film na kanał roślinny, więc no chwilę minęło czasu, chociaż trochę mi zeszło się w tej galerii, ale to zawsze w galerii sam fakt przechodzenia ze sklepu do sklepu zajmuje sporo czasu. Ale przyszłam Wam pokazać, jakie książki kupiłam. Zaszłam do Empika, tak jak Wam wspominałam, i aktualnie trwa promocja, w zasadzie dwie promocje. Jedna to jest minus 60% na drugą książkę, a druga promocja 3 plus 1 na wszystko, czyli na zarówno książki, muzykę, jakieś gadżety do domu, czy artykuły papiernicze też.
Ale ja oczywiście skusiłam się tylko na książki i w sumie skorzystałam z tej promocji minus 60% na drugą książkę. Kupiłam 4 książki. Już Wam pokazuję, na co się tym razem zdecydowałam. Powiem Wam, że mimo tej promocji to no nie wychodzi to jakoś super tanio. W sensie Empik jest naprawdę drogą księgarnią i to muszę przyznać, ale jeżeli szukacie jakichś takich pozycji, jakby to powiedzieć, nowych, po prostu nowych pozycji, to Empik jest do tego dobrym miejscem, bo tam zawsze są premiery i no tak jak mówię, no też są promocje, więc można skorzystać, aczkolwiek mnie to jakoś wyszło 30 zł średnio za książkę, więc to jest tak, no na Vinted kupicie taniej, ale też nie nową. No dobra, nieważne. Kupiłam dwie książki Musso. Ja już tego autora raz czytałam i nie wiem, jaka to była książka, teraz tak szukam po półce, ale nie znajdę chyba z tej strony. W każdym razie miałam już jedną książkę i powiem Wam, że pamiętam, że tę książkę, którą miałam, przeczytałam chyba w jeden wieczór. Wtedy pamiętam, że jakoś się tak gorzej czułam, jakieś przeziębienie mnie brało, położyłam się wcześniej do łóżka i po prostu to się tak szybko czytało, że ją skończyłam. I to jest taki pozytywny aspekt tego autora. Natomiast pamiętam też, że była to trochę taka dziwna historia jakby, że ona była trochę tak jakby naprawdę mocno zmyślona. Więc nie wiem, może po prostu taka pozycja. W każdym razie sprawdziłam opinię na temat tych książek i wybrałam pozycje, które są dosyć, no stosunkowo dobrze oceniane, jeśli chodzi o wszystkie pozycje tego autora. Central Park i Ponieważ Cię kocham. I on ma raczej takie książki, które można czytać różnie, nie ma jakiejś chronologii większej, chyba że ma jakąś serię na przykład z dwóch tomów się składającą, no to wtedy warto czytać pierwszy tom, drugi tom, ale te akurat są tak jakby osobno niezależne od siebie, więc wzięłam te dwie pozycje. Dajcie znać, czy czytaliście tego autora, bo on jest dosyć popularny, francuski pisarz, więc też francuskie, może nie tyle poczucie humoru, co styl po prostu, więc też jest trochę inny niż na przykład Ameryka, Anglia czy też Polska, jeśli chodzi o kryminały, bo to są kryminały, thrillery, dramaty, tego typu tematyka. Kolejna książka, Współlokatorzy. Ja tą książkę miałam na tak zwanej wishliście, zaznaczoną po prostu, że chcę ją przeczytać. Ja też sobie zaznaczam książki, które chcę przeczytać w aplikacji Goodreads i tam jakby mam to wszystko, wiecie, no pod ręką, tak? Więc idę do księgarni czy coś, no to pamiętam, jakie książki, jakie pozycje chcę przeczytać i ta też właśnie tam jest. Współlokatorzy, nie wiem skąd jest ten autor, Ale prawdopodobnie Anglia, Irlandia, już Wam powiem. Mieszka na przedmieściach Londynu i to jest kobieta. Po bolesnym rozstaniu z chłopakiem Tiffy potrzebuje mieszkania taniego i szybko. Z tego co kojarzę, jest to po prostu opowieść o dwóch współlokatorach, którzy mieszkają ze sobą, chcą jakby tak żyć, tak mieszkać, żeby nie natrafiać na siebie, ale w pewnym momencie coś między nimi się kroi, więc myślę, że to będzie taka luźna książka, fajna do czytania pod kocem na wieczorne, jesienne wieczory, ale dam Wam znać oczywiście, jak przeczytam. Jest to najbardziej wyczekiwany debiut 2019 roku, zaskakująca, radosna, wspaniała. No jestem ciekawa, naprawdę jestem ciekawa i wcale nie jest taka super cienka. I ostatnia pozycja, wróciłam do Mroza. Bardzo dawno nie czytałam Mroza, jak na mnie. Ostatnią pozycją była Chyłka, nie zaginięcie. O oskarżenie? Nie wiem, słuchajcie, ja już nie pamiętam. Te części Chyłki naprawdę, moim zdaniem, mają wszystkie tytuł ten sam. W każdym razie, chyba to był 9. tom Chyłki, ale serię o behawioryście czytałam. Przeczytałam wszystkie 3 książki, czyli Behawiorysta, Iluzjonista i Ekstremista. Eksternista, ekstremista, no nie wiem, jakoś tak. I czwarta książka Kabalista. Ona wyszła stosunkowo niedawno, to jest nowa książka, to jest tom 4 z całej tej serii. No i jestem ciekawa, czego mogę tutaj się spodziewać. Czy to jest tak, to jest nadal jakby kontynuacja Gerarda Edlinga, czyli detektywa, który się zajmuje całymi sprawami, zarówno behawiorysty, iluzjonisty i ekstremisty. No, naprawdę jestem ciekawa i bardzo się cieszę, że udało mi się ją dorwać w takiej fajnej cenie, dlatego że, znaczy w sensie no jakby wzięłam ją na 60% mniej druga książka, bo ona oryginalnie kosztuje 53 zł. Kurde, książki są naprawdę bardzo drogie. Bardzo drogie są książki. Tym bardziej, że wiecie co, ja teraz zaczęłam tak sobie przeliczać te książki trochę na dni, dlatego że na przykład pozycję wcześniejszą tego autora Musso ja przeczytałam w jeden dzień, więc kupując taką książkę za 38 zł, dla mnie to jest rozrywka na jeden dzień. Oczywiście nie czytam codziennie po jednej książce, wiadomo, ale jakby nie było, no to ja to tak trochę liczę, że taka książka mi starczy na 2-3 dni, 2-3 dni wieczory tak naprawdę. I te 4 książki, które tutaj mam, jakbym tak, wiecie, naprawdę miała taki okres czytania intensywnego, no to na miesiąc I wiecie, i kolejne trzeba kupować. Oczywiście są biblioteki. Może kiedyś się wypowiem, dlaczego ja nie wypożyczam książek w bibliotece, ale to może kiedyś. Nie będę teraz nad tym się uwodzić, ale jestem bardzo ciekawa, czy wy wypożyczacie książki w bibliotece, czy jednak też musicie mieć tak swoje po prostu, że przeczytacie i odstawiacie później na półkę i sobie kolekcjonujecie te książki. Ja na razie mam miejsce, gdzie je kolekcjonować, więc o tyle dobrze, nie mam z tym problemu, ale podejrzewam, że no, na przykład osoby, które mają mniej miejsca w mieszkaniu lub po prostu nie mogą sobie pozwolić na to, żeby posiadać fizycznie książki, no mogą mieć z tym problem, prawda? Więc wtedy jest to cięższe. Dobrze, idę coś zjeść, idę coś przekąsić, którą mamy godzinę, mamy 13, więc w sumie nie jest jakoś tak późno, a ja mam wrażenie, że już tyle dnia minęło przez to, że wstałam o 7 dzisiaj. Może jakaś kawa druga w sumie by wleciała. W ogóle, ja tu teraz trochę pogadam, bo już prawie 10 minut gadam, ale słuchajcie, piłam kawę, tą Pumpkin Spice Latte w Vita Cafe. Najlepsza kawa Pumpkin Spice Latte. I co prawda podejrzewam, jak oni ją robią. Oni ją robią w ten sposób, że dają syrop. Albo syrop piernikowy, albo syrop... Właśnie to chyba nie był syrop taki dyniowy, za bardzo, bardziej taki korzenny, coś takiego, z Monina. Do tego zwykłe espresso, mleczko spienione, na wierzch bita śmietana, chociaż ta bita śmietana nie była taka słodka, więc mnie smakowała, bo ja w ogóle nie jestem fanką bitej śmietany, ale ją zjadłam i to było tak pyszne. To było tak pyszne, że się zastanawiam, czy nie kupić sobie po prostu syropu, takiego z Monina jakiegoś właśnie, czy to pumpkin spice latte, czy jakiegoś piernikowego, korzennego, coś takiego i po prostu nie robić sobie czegoś takiego w domu. Ale z drugiej strony, no jest to kaloryczne. No jest to kaloryczne, tym bardziej, że jeśli byśmy dodali tylko taki syrop do zwykłego cappuccino, może to nie mieć takiego efektu, wiecie, bo trzeba sobie tutaj udekorować tą bitą śmietaną, dodać jakiegoś wafelka, coś tam, coś tam. No pyszne to było, naprawdę to było pyszne, trochę tego mało było, bo to była mała filiżanka, taka szklanka, ale polecam Wam, jeżeli macie gdzieś, nie wiem w ogóle, czy Vita Cafe jest tylko w Warszawie, czy to jest sieciówka na całą Polskę, ale ja w Krakowie się nie spotkałam, no ale może teraz już są. Więc jeżeli macie, to serdecznie Wam polecam i tak samo Wam polecam w Vita Cafe jeszcze, wiecie co, herbatkę zimową, jesienną, oni to mają pomarańczową wersję. No, piliśmy już 2 razy i po prostu Lepsza niż moja domowa, bym powiedziała. Naprawdę, Vita Cafe dla mnie jest taką kawiarnią, myślę, że top, jakby na razie, w sensie i za klimat ją bardzo lubię tam w środku i za, no ceny też nie są jakoś super wygórowane, ale za smak kawy mają przepyszną też. I pamiętam, że na początku, jak pierwszy raz byliśmy w tej kawiarni, to aż kupiliśmy tę samą kawę, to jest Julius Mail Espresso, taka czarna, bo tak nam zasmakowała, że kupiliśmy ją po prostu do domu, w sensie ziarna, tak? Kawy później, więc no polecam. Książka Muso, którą przeczytałam kiedyś, o której Wam mówiłam, to jest Zabawa w chowanego i widzę, że to jest nowość 2021 roku, więc chyba też wtedy ją czytałam, albo na początku 2022. Nie pamiętam, ale wiem, że to była właśnie taka nowość. I spoko, fajnie się ją szybko czytało, ale sama opowieść, jakby sama historia, nie wiem, czy jest jakaś taka super, nawet nie pamiętam, wiecie, bo po prostu tak się szybko ją przeczytało, że wpadło i wypadło. Wróciłam właśnie z Lidla, dlatego że jutro i pojutrze nie mam pudełek, bo spóźniłam się po prostu z zamówieniem. Dlatego musiałam sobie coś kupić, żeby mieć do jedzenia na jutro i na pojutrze. Śniadanie, coś na obiad może sobie zrobię. Ale słuchajcie, tak wiecie, przeszłam po Lidlu, byłam w Lidlu, po tych półkach mniej więcej i w lodówce znalazłam taką pikantną pastę z serem i czosnkiem. Ona jest na tym dziale, gdzie są takie gotowe produkty do jedzenia typu pierogi, zapiekanki, hamburgery, makarony. I słuchajcie, to jest tak pyszne. Ja przepadłam i ja się boję, że ja zjem cały bochenek chleba z tym, bo kupiłam też sobie świeży chlebek właśnie, żeby mieć jutro na śniadanie. I tak mi się zachciało właśnie tego chlebka. I stwierdziłam, z czym ja mogę sobie zjeść, skoro nie mam masła, bo nie kupiłam masła, nie potrzebuję na 2 dni masła. I stwierdziłam, dobra, przetestuję sobie tą pastę, zobaczę, co to takiego. No i przepadłam, to jest tak pyszne. Jeżeli lubicie masło na przykład czosnkowe, no to zakochacie się w tym. Lećcie do Lidla i kupcie tam. To jest pyszne. Jeszcze jak sobie kupicie do tego świeży chlebek, To dieta pójdzie się paść. Pyszne. Nie wierzę, że tak randomowo coś kupiłam i to jest tak dobre.